Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry Tannenberg, a to dlatego, że to jest chyba jedyna gra, w której spotkałem się z Arisaką typ 30. Ta broń pojawia się dość rzadko w grach, jeśli dobrze pamiętam, to w Battlefieldzie 1 tej broni nie ma, dlatego że ta broń nie była specjalnie udana i jest to broń, która była używana dość krótko, bo pomiędzy rokiem 1897 do roku 1905. Warto tutaj zaznaczyć, że w tyłowych oddziałach ta broń była używana dłużej i na przykład w przypadku Imperium Rosyjskiego również była wykorzystywana nawet podczas I wojny światowej. Jednak pewnie wiele osób tak czy siak kojarzy Arisakę typ 38, która pojawia się właśnie po tej broni i jest dużo już lepszą konstrukcją, częściej właśnie ta wersja broni pojawia się w grach. Jeśli chodzi o samą Arisakę typ 30, to ona powstaje z racji na zapotrzebowanie na nową broń w armii japońskiej. Wcześniej armia japońska dysponuje albo karabinami jednostrzałowymi Murata typ 13 i 18, albo już karabinami powtarzalnymi Murata typ 22. Były to karabiny z magazynkiem ośmionabojowym rurowym i na dodatek strzelały wszystkie te karabiny prochem czarnym. No i z tego powodu nie nadawały się one dłużej do wykorzystania przez armię japońską. Potrzebna była nowoczesna broń zasilana już prochem bezdymnym. Podczas projektowania tej broni, zresztą tak samo było w przypadku wcześniejszych konstrukcji, starano się wzorować na rozwiązaniach niemieckich i jak najbardziej mi się wydaje, była to dobra droga, jednak sam karabin wyszedł dość przeciętnie. Zespołem, który prowadził pracę nad nową bronią, kierował Nariakira Arisaka. Właśnie od jego nazwiska wzięła się nazwa całej rodziny karabinów i ogólnie Arisaki to były dość solidne karabiny, jednak warto tutaj zaznaczyć, że pierwsze, można powiedzieć, dwa modele, a właściwie pierwszy model i modernizacja, czyli typ 30 i typ 35, no, były dość wadliwe. Przede wszystkim broń ta była dość skomplikowana i z tego powodu również była dość podatna na zanieczyszczenia. Utrzymanie tej broni w dobrym stanie wymagało dość dużo zachodu. No i to była pierwsza taka wada tej broni. Kolejna wada to jest fakt, że dochodziło do ucieczki nadmiaru gazów prochowych i ta ucieczka mogła spowodować właśnie oparzenia strzelca, więc to było również dość niedogodne, jeśli chodzi o tą broń, wręcz niebezpieczne. Ponadto często zdarzały się niewypały tej broni, no i z tego powodu ta broń była dość zawodna i dość niepewna. Dlatego przeprowadzono modernizację i stworzono typ 35, który był jeszcze gorszy niż typ 30 i jeszcze miał więcej problemów, więc nie udało się tutaj dokonać postępu. Dlatego też podjęto decyzję o zaprojektowaniu nowej broni i przede wszystkim tutaj w przypadku typu 38, o nim będzie już całkiem odrębny odcinek, mamy już nowy zamek, bo najwięcej właśnie problemów generował w tej broni w Arisace typ 30 zamek. Dlatego w nowej konstrukcji zastosowano nowe rozwiązania, ale Arisaką typ 38 zajmiemy się w innym odcinku. Jest to broń dużo bardziej popularna i częściej spotykana w wielu grach.
Mi się wydaje też z powodu tego, że była to broń dużo bardziej udana. Z zalet Arisaki Typ 30 to na pewno jest fakt zastosowania nowego naboju 6,5 na 50 mm SR. Był to nabój przez bardzo długi okres czasu wykorzystywany. Oczywiście jest to nabój zasilany prochem bezdymnym. No i jest to też nabój projektowany w latach 90. XIX wieku. Wtedy na takie naboje, na taki kaliber była moda. Warto tutaj zaznaczyć, że taki nabój generuje mniejszy odrzut, więc na przykład w przypadku Japończyków, którzy byli no dość wątłej postury, to nie znaczy, że to były jakieś totalne chuchra, ale warto tutaj zaznaczyć, że no byli słabiej zbudowani niż na przykład Europejczycy. Taki nabój był po prostu wygodniejszy, więc tutaj też kwestia praktyczna się kłania. Skuteczność i praktyczność broni to są takie dwie najważniejsze rzeczy. Jeśli chodzi o produkcję Arisaki Typ 30, to ona trwała od roku 1897 do 1905. Prototyp to rok 1896 i wyprodukowano 554 tysiące karabinów i 45 tysięcy karabinków. Magazynek pięcionabojowy, nabój już mówiłem, więc mi się wydaje, że jest to całkiem ciekawa, interesująca broń, pomimo tego, że nieudana i rzadko pojawia się w grach, to na przykład w grze Tannenberg jest to taka ciekawa broń, zwłaszcza jeśli ktoś chce sobie zagrać czymś innym, czymś no, na swój sposób nietypowym, no to jak najbardziej może tą broń wybrać w grze Tannenberg, dlatego że ona nie jest zawodna w grze Tannenberg, a i sama celność jest, mi się wydaje, całkiem niezła, jest to dość przyjemna broń, choć mi się wydaje dość specyficzna i część graczy nie będzie ją wybierała, natomiast mi się wydaje jak najbardziej jest to broń warta uwagi. Jest to takie nieoczywiste, aczkolwiek skuteczne rozwiązanie w grze Tannenberg, chociaż wiele osób mi się wydaje dużo częściej wybiera Arisakę Typ 38, no, który jest, mi się wydaje, też całkiem niezłym wyborem. Chociaż wiadomo, w grze Tannenberg mimo wszystko Arisaki to są dość egzotyczne bronie. No i one no, są, ale mi się wydaje nie są tak często wykorzystywane. To jest taka moja opinia. W sensie rzadko wydaje mi się, że widzę graczy właśnie z Arisaką biegnącego. No, mi się wydaje kwestia tego, kto co lubi. Mi się wydaje na przykład jakby w Enlisted się pojawiła kampania osadzona właśnie w realiach Pacyfiku, no to te Arisaki by robiły oczywiście jak najbardziej robotę, jak najbardziej byłyby to popularne bronie. No, byłaby to taka podstawowa broń dla żołnierzy japońskich, bo warto zaznaczyć, że jakieś tam Arisaki typ 30 oczywiście się trafiały podczas II wojny światowej, zwłaszcza w jednostkach tyłowych. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o Arisace typ 30, jak wam się ta broń podoba, czy graliście tą bronią w grze Tannenberg, a może natrafiliście na tą broń w jakiejś innej produkcji, jak tam się spisywała, czy była skuteczna, czy może jednak raczej nie. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!